Nauczanie domowe, 19 października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 12, wersety od 13 do 21. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć, nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie, masz wielkie dobra na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Wśród słuchaczy niedzielnych kazań zdarzają się takie myśli, a nawet głośno formułowane uwagi. Dobrze im powiedział. Albo szkoda, że mój mąż tego nie słyszy. Albo też oni to sobie powinni wziąć do serca. Zdarza się więc nam, że słuchamy za innych albo nieobecnych obarczamy koniecznością nawrócenia. Nie odnosimy padających słów do siebie, ale do kogoś obok. Tak właśnie zachował się człowiek z tłumu. Odezwał się w ten sposób: Jezu, powiedz mojemu bratu. A Jezus właśnie do niego skierował następne słowa o chciwości, o posiadaniu w nadmiarze i o gromadzeniu tylko dla siebie. Wyposażony w takie pouczenia ten człowiek z tłumu mógł wrócić do domu, by dogadać się ze swoim bratem. Może czasami czujesz się tak jako człowiek z tłumu i może bardziej powinieneś brać do serca to, co pada na kazaniu, na nauczaniu, na konferencji, czy też przy innej okazji, kiedy Bóg mówi coś do ciebie, do twojego serca i chce, żeby ta nauka była przez ciebie stosowana.
Zdarza się bowiem wśród wiernych postawa kwietyzmu, to znaczy taki brak zaangażowania i przekonanie, że coś się zrobi samo, lub podpinamy pod to niedziałanie Boga, że to jest Jego zadanie, to On za nas wszystko zrobi. I to tak jak w Ewangelii. Jezu, powiedz mojemu bratu, by coś zrobił. A Jezus mówi, ty masz powiedzieć i ty masz zrobić. Po to nas Bóg stworzył, byśmy byli Jego współpracownikami. I wtedy pod Bożym okiem kształtowana jest nasza samodzielność. Noe zbudował arkę pod okiem Boga. Mojżesz przeprowadził lud przez pustynię pod okiem Boga. Dawid stał się królem pod okiem Boga. I wtedy wszyscy ci byli samodzielni, ale podporządkowani Bożemu prawu, Bożemu Słowu, Bożym wskazaniom. Nie Bóg ma wychowywać dzieci. Nie Bóg ma uprawiać ziemię. Nie Bóg ma pracować na komputerze. Nie Bóg ma głosić Ewangelię. To jest twoje i moje zadanie. Byśmy w tej podporządkowanej samodzielności odkryli piękną wartość, godność i wielkość naszego powołania. Na słowa powiedz mojemu bratu, Jezus mówi nie, ja mówię tobie. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.